Zapytajcie się samych siebie, czemu nie zbieraliście tutaj dziś bitcoina, a teraz chcecie wchodzić za wszystkie pieniądze. Bo teraz oczywiście macie same dobre informacje, a tu wierzcie mi, że będą same złe informacje.
A. <laughs>
Witam moi drodzy, Finansowy Kretyn. Króciutka wstawka na temat rynku krypto, bitcoina. Kto nie przeżył hossy jeszcze, to już ma taki przedsmak ostatnich kilka dni. Szczególnie właśnie takie monety jak chociażby Link. Co tam jeszcze do góry szło? No Link taki jest ciekawy, nie? Że idzie do góry, idzie do góry i w zasadzie nie ma żadnej takiej większej korekty. I ten, kto się nie zapakował wcześniej, to teraz nie ma za bardzo gdzie. A jak ktoś kupuje teraz, no to prawdopodobnie spotka się z przykrą niespodzianką za jakiś czas, prędzej czy później. Takie moje zdanie przynajmniej. Jeżeli ktoś obserwował wykres chociażby wszystkich kryptowalut wczoraj, była godzina, nie wiem która, 17 może, może 16. Zresztą na wykresie to będzie widać, chociaż tutaj mamy nawet, no chodzi o tutaj zejście, które było dosłownie, z tego co widzę na Bitcoinie 6% i to zejście było w przeciągu bardzo krótkiego czasu. Bardzo krótkiego czasu. Więc jeżeli ktoś na przykład jest podkuszony dalej, żeby na kryptowalutach bawić się na dźwigni, no to życzę szczęścia, wykasuję was, po prostu będziecie zmuszeni do tego, żeby oddać wasze pieniądze graczom większym, którzy na przykład tutaj zaczynają gdzieś shortować na kontraktach, potem zrzucają ogromnie cenę na spocie, odkupują swoje kontrakty, odkupują cenę spot. Tutaj się oczywiście, gdy oni zaczynają ten cały ruch, to dołączają się jakieś algorytmy, dołączają się stop lossy, dołączają się ludzie, którzy panikują i dlatego ta reakcja jest taka, oni jakby zaczynają, nie? Oni jakby zaczynają, a tutaj zaczynają już później jakby zamykać te swoje pozycje na kontraktach, które są też zlewarowane, więc na pewno zarabiają dużo więcej niż na spocie i potem odkupują taniej to, co wcześniej zrzucili tutaj, a wy zostajecie bez pieniędzy, bo jeżeli taki jest ruch na przykład 5% ponad i macie 1 do 20 chociażby, a już nie wspomnę o dźwigniach 1 do 100, no to wiadomo, że was już dawno w rynku nie ma, a potem będziecie płakać, że rynek na przykład idzie dalej do góry, a was już w tym ruchu nie ma, więc odradzam dźwignię jak zawsze. Natomiast czy ruch się zakończył już? Trudno powiedzieć, nie wydaje mi się. Jeszcze będą ciągnąć to prawdopodobnie do góry. Jak ktoś oglądał moje filmy gdzieś tam wcześniej, to wie, że no dużo zajmuję się, dużo, że tak powiem, prognozuję po FIBO, może nie tyle prognozuję, co rozgrywam rynek. I tak jak mówiłem, zatrzymanie pierwsze bo tu też był potencjalny RGR, który nie został rozegrany w dół, ale cena poszła wyżej, więc pierwsze takie jakby tutaj podażowy poziom pierwszy to był 35 700 bodajże. Tutaj jest wykres Poloniexa, dlatego że jak ktoś ogląda mój kanał, to wie, dlaczego ja na Binance nie rysuję, bo mam tam wiele rzeczy, a mam darmowe konto na TradingView, więc nie puszcza mnie, że tak powiem, żeby sobie zrobić kilka wykresów na wykresie Binance'a. Ja nie chcę tam stracić swoich rzeczy, ja też nie chcę wam pokazywać wielu rzeczy, bo tam mam różne rozpisane swoje kwoty i tak dalej, więc nie chcę tego pokazywać, ale pierwsze zatrzymanie miało być na 382. No i oczywiście było. Oczywiście było, też były już reakcje przed strefami, bo jednak jak widzicie tutaj, gdy ta cena już zanegowała tego RGR-a potencjalnego tutaj, no to jak cena ruszyła, to tu się dziura zrobiła, bo tu nic nie było, tak jakby nie było żadnych oporów, więc mocno ruszyło do góry i przed strefą już się zaczęło to cofać. Natomiast jest teraz ciekawy moment, bo trochę przebiło to 382 i zobaczymy, czy będą chcieli to już stąd zrzucić. Nie łudźcie się, znaczy to jest moje zdanie oczywiście, nie łudźcie się, że ta cena to będzie teraz cały czas do góry szła. Oczywiście zawsze prawdopodobieństwo na rynku na wszystkie wydarzenia jakieś tam jest, więc jeżeli to by cały czas szło do góry, przebijało ATH, no wszystko jest możliwe, ale ja daję bardzo mały procent prawdopodobieństwa na to. Moim zdaniem kolejną taką strefą będzie oczywiście ta połówka tutaj, mniej więcej na 42 tysiącach i to by też potwierdzało na przykład te miejsca reakcji chociażby na wykresie tutaj, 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 tutaj. To wszystko jest jakby takie miejsce, w którym też różne były miejsca zatrzymania ceny, czy to z jednej, czy z drugiej strony. I to też jest ważne, bo to też jak ktoś analizuje w lewo, tak jak ja w tym momencie, też patrzy na to i wiadomo, że to są strefy, które generują bardzo duże też emocje. Także ta 0,5 będzie kolejnym ważnym poziomem, jeżeli tam cena dojdzie, po to, że tutaj przebiło, chociaż już przebiło dość mocno to 382 i to by też świadczyło, że po jakiejś tam korekcie, prawdopodobnie jeszcze zrzuceniu tego, bo zobaczmy, jaki jest zrzut tego, ale to jest taki zrzut, który może sugerować tylko właśnie wyczyszczenie stop lossów, wyczyszczenie ludzi na dźwigni i dalej pociągnięcie do góry. Oczywiście, tak jak zawsze mówię, te tutaj poziomy prawdopodobnie będą chciały być jeszcze przetestowane i wtedy kolejny ruch do góry właśnie może gdzieś w okolice tej 50 całego ruchu spadkowego. Także bardzo ciekawie zaczęło się robić na rynku crypto. Teraz zapytajcie siebie, jeżeli nie wchodziliście gdzieś tutaj, jeżeli mieliście wyrysowywane na przykład jakieś tam kliny, nie kliny, oczywiście fajnie to się rysuje w lewo, a w momentach, kiedy jest panika na rynku, to też no ciężko się kupuje, tylko pamiętajcie, że panika paniką, bo tu chyba na samym dnie to był FTX, jeżeli się mylę, to mnie poprawcie, ale nawet takie głupie rzeczy przy takich FTX-ach niby panicznych, ja to już pokazywałem na swoich filmach dobre pół roku temu. Ogromna panika, nie wiadomo co się dzieje, cena zatrzymuje się po prostu sama z siebie przypadkowo, ale oczywiście jest to na poziomie 1,272, tak jak bardzo często, więc na poziomie FIBO. Natomiast zapytajcie się samych siebie, czemu nie zbieraliście tutaj dziś bitcoina, a teraz chcecie wchodzić za wszystkie pieniądze. Naprawdę zastanówcie się nad tą psychologią, nad tym FOMO, które was prawdopodobnie wielu z was teraz pożera i zobaczcie sobie, ile macie jeszcze potencjalnego ruchu w górę, a ile możecie teraz mieć potencjalnego ruchu w dół, bo jeżeli cena zrobi na przykład jeszcze jakiś ruch do góry, nawet pod te 42, a potem zrobi na przykład zjazd taki, to czy będziecie się dobrze czuli tutaj z kupnem monety tutaj? Bo teraz oczywiście macie same dobre informacje, a tu wierzcie mi, że będą same złe informacje, jeżeli oczywiście cena się tak zachowa. Oczywiście istnieje takie ryzyko, że ta cena cały czas będzie podążać do góry, tylko małe korekty będą, no i wtedy się okaże, że nie ma się gdzie załapać do trendu, ale tak jak mówię, jest małe prawdopodobieństwo moim zdaniem na takie zdarzenie, bo jednak ta duża korekta dla całego tego ruchu, gdziekolwiek on się nie zakończy, no musi być i to jest normalne. Jeżeli patrzeć by tak było wstecz jeszcze, to popatrzyłbym tylko, gdzie jesteśmy dzisiaj i przyrównałbym tu do momentu właśnie to, jak te kliny były tam obecnej bessie, no to gdzie jesteśmy? Czy jesteśmy tutaj na przykład? Czy jesteśmy tutaj? Moim zdaniem jesteśmy tutaj. To nie znaczy, że przyjdzie tam jeszcze jakieś zdarzenie typu kowadło, że zrzuci tą cenę aż tak nisko. Natomiast zakładam, że jesteśmy gdzieś tutaj w tym punkcie, jeszcze cena trochę podciągnie, a potem zacznie spadać i zostanie wyciągnięta następna hossa, miejmy nadzieję. Ale wątpię, że jesteśmy w tym punkcie, czyli tak, że idziemy teraz do góry cały czas. Oczywiście, tak jak mówię, zawsze jest to możliwe i nie można wchodzić i wychodzić całkowicie w rynek. Zawsze trzeba mieć trochę pieniędzy na to, żeby dokupić taniej. I na wzrostach też trzeba powoli wychodzić z rynku, bo nigdy nie trafimy szczyt, nigdy nie trafimy w dołek. Oczywiście można próbować, ale jest to bardzo ciężkie i w długim terminie raczej jesteśmy skazani na porażkę. Dobra, pozdrawiam, Finansowy Kretyn. Hej, na razie.
<laughs>